Ostatnie ustalenia poczynione. Rozpoczynamy konferencję trzynastej edycji Łódź Design Festival. Witam serdecznie wszystkich gości. Jest z nami pan Maciej Łaski, dyrektor Łódzkiego Centrum Wydarzeń, współorganizatora Łódź Design Festival. Witam także pana Tomasza Popielawskiego, rzecznika prasowego Ceramiki Paradyż, mecenasa festiwalu. O festiwalu opowie nam Katarzyna Dubik, dyrektor do spraw rozwoju Łódź Design Festival oraz Michał Piernikowski, dyrektor festiwalu. Wśród gości są także organizatorzy wystaw i wydarzeń towarzyszących festiwalu, festiwalowi. Jest przede wszystkim pan Maciej Trzebeński, gospodarz tego miejsca, dyrektor Art Inkubatora. Witam także Anetę Dalbiak, dyrektor Centralnego Muzeum Włókiennictwa w Łodzi. Witam Adrianę Michalską, kuratorkę wystawy Słownik Dobrych Łodzianizmów z Miejskiej Galerii Sztuki. Witam Bartosza Kosowskiego, ilustratora, który bierze udział w tej wystawie właśnie. E, witam Wiktorię Podolec, e, która już jest Państwu znana z pracowni Tartaruga. Dzisiaj występuje także w roli założyciel-, współzałożycielki Stowarzyszenia N U F, e, Stowarzyszenia Nowego Rzemiosła. Witam także Małgosię Żmińską z Mamy Projekt, które przygotowały dla nas Ekoeksperymentarium. Ja Dziękuję bardzo. Ja tak pokrótce powiem, jaki jest przebieg naszej konferencji. Poprosimy gości za chwilkę o opowiedzenie w kilku słowach o programie tegorocznej edycji, a następnie zaproszę Państwa do indywidualnych rozmów z pozostałymi gośćmi, poczęstunku i krótkiej wycieczki po wystawach, które już są przygotowywane bądź jeszcze są w procesie, dlatego prosimy o wyrozumiałość, ponieważ zapraszamy Państwa do naszego zaplecza. Oddaję głos Michałowi Piernikowskiemu. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Cieszę się niezwykle, że po raz trzynasty mamy okazję spotkać się na konferencji prasowej poświęconej Festiwalowi Designu. My mam nadzieję, że ta trzynastka będzie dla nas szczęśliwa. Ja postaram się jak zwykle Państwa nie zanudzać i opowiedzieć troszkę o tym, co dla nas w tym roku na festiwalu najważniejsze. A jest jak zawsze różnorodnie i mam nadzieję też, że ciekawie, a przede wszystkim na czym nam bardzo zależy, hmm, no zaryzykowałbym twierdzenie mądrze, bo festiwal to tak naprawdę nie tylko prezentacja nowości, nie tylko prezentacja tego, co, co się ukazuje na rynku, co jest dla nas oczywiście też ważne, ale festiwal stawia sobie za zadanie, żeby opowiadać o tym, w jaki sposób My wszyscy żyjemy z przedmiotami. W jaki sposób te przedmioty nas kształtują, w jaki sposób my nawzajem, korzystając z tych przedmiotów, kształtujemy siebie, ale również, co w tym roku niezwykle istotne, w jaki sposób wpływamy na, na środowisko naturalne. Ci Państwo, którzy są z nami od dawna, na pewno wiedzą, że festiwal starał się zadawać takie trudne pytania. Zmierzyliśmy się z tematem śmieci, mierzyliśmy się z, tak naprawdę z wszystkimi tymi wyzwaniami, o których teraz jest głośno. A w tym roku postanowiliśmy trochę na przekór postawić takie hasło pozytywne i zachęcić nas wszystkich do dobrego życia, bo głęboko wierzymy w to, że wciąż możemy żyć dobrze, to nie muszą być wyrzeczenia tak naprawdę, a jednocześnie żyć w taki sposób właśnie i świadomie korzystać z przedmiotów po to, żeby i nam było lepiej, bo to też niezwykle istotne, w jaki sposób wybieramy przedmioty, ale żeby to było korzystne dla, dla środowiska naturalnego i dla, i dla społeczeństwa. Dosłownie pokrótce oczywiście o naj, e, najistotniejszych wydarzeniach, tak jak najbardziej. E, ja może jeszcze spróbuję tak. E, temat przewodni dobre życie. I to dobre życie będziemy analizować na wiele sposobów. E, zapraszamy przede wszystkim na blok e, poświęcony, no właśnie temu, co dobre życie oznacza w projektowaniu, e, gdzie największe gwiazdy polskiego projektowania z wielu dziedzin, bo nie tylko projektanci, również architekci, nawet marketingowcy, bo to też bardzo ważne, będą opowiadać właśnie, co, w jaki sposób to dobre życie można osiągnąć w projektowaniu. Tematy miejskie są dla nas bardzo ważne, już czwarty raz Archiblok prowadzony przez Filipa Springera i również tak naprawdę zastanawiamy się, co oznacza dobre miasto, czyli taka konferencja bardzo, bardzo dla nas ważna, poświęcona temu właśnie, w jaki sposób kształtować dobre miasto. Oczywiście jak, jak co roku już tradycja Make Me Must Have, dla nas bardzo ważne konkursy, plebiscyty i wystawy, które są przygotowane. Przede wszystkim konkurs Make Me to dla nas szansa, żeby dla nas chyba wszystkich szansa, żeby zobaczyć, co interesuje najmłodszych projektantów, bo to, co teraz można oglądać na tej wystawie, za kilka lat będzie, będzie w sklepach, będzie tak naprawdę kształtować nasze życie i to też pokazuje, jakie tematy projektantów interesują, jakie są dla nich ważne. I też zdradzę oczywiście, że znaczy właśnie chyba nie, nie będzie to zaskoczenie, że to przede wszystkim ekologia i, i tak naprawdę dobre zmiany społeczne. Bardzo wiele rozwiązań, które skupia się na tym, żeby zastąpić plastik, żeby jak gdyby odbudować wspólnotę, poprawiać jakość życia, chociażby przez rozwiązania medyczne. Już na otwarciu festiwalu będziemy mieli szansę wręczyć nagrodę dla najlepszego projektu, pięćdziesiąt tysięcy złotych, Paradyż Award.
Drugi ważny dla nas projekt, Must Have, projekt, którego celem jest zachęcanie polskich producentów do tego, żeby współpracowali z projektantami, po prostu. To teraz jest oczywiste, ale tak naprawdę kiedy zaczynaliśmy, bardzo tych marek było, tych marek było niewiele. My pokazujemy, że to się opłaca, że warto i na wystawie, która w tym momencie już się buduje, najciekawsze, najlepsze rozwiązania przygotowane przez polskie, polskich producentów i polskie, polskie marki. Zdradzę jedną nowość. Ja się niezwykle cieszę, bo festiwal się rozwija. Od kilku lat można obserwować, że bardzo istotną tematyką staje się dla nas wszystkich chyba tematyka związana z, z jedzeniem, z tym, w jaki sposób spożywamy, a z drugiej strony chyba też się bardzo cieszymy, że zdajemy sobie jako ludzie, jako społeczeństwo świadomość tego, że rzeczywiście warto kupować piękne rzeczy, warto kupować rzeczy przygotowane przez osoby, które wiedzą, co robią, że tak powiem, ale też po prostu, które przygotują dla nas piękne rzeczy. Stąd specjalny konkurs, do którego zaprosiliśmy dziesięciu, jedenastu bardzo dobrych, jednych z najlepszych polskich ceramików. Poprosiliśmy ich, żeby przygotowali dla nas tak naprawdę zestaw bardzo podstawowy. To nie jest łatwa praca, powiem szczerze, dla ceramika, kubek i talerz, ale taki, który troszkę komentowałby te zmiany, które zachodzą w tym momencie wokół kultury jedzenia. Nie będę zdradzał szczegółów, wszystko będzie można zobaczyć na festiwalu, ale przyznam, że naprawdę ciekawe rozwiązania, które też poruszają te wszystkie tematy od ekologii i tak można rzeczywiście ten temat ekologii wyrazić za pomocą funkcjonalnego wciąż zestawu talerz i, i kubek, ale też bardzo, bardzo wiele innych, i, innych projektów. Ekoeksperymentarium. Ci Państwo, którzy byli rok temu na festiwalu, być może pamiętają projekt Przytul Polskę, projekt dedykowany przede wszystkim dzieciom, ale tak naprawdę chyba całym rodzinom. W tym roku jak gdyby kontynuacja tego projektu w pewien sposób, przygotowana przez to, tą samą grupę projektową kuratorek, gdzie będziemy prezentować, w jaki sposób można umeblować swoje mieszkanie tak, żeby było nam w nim dobrze, żeby nam się żyło dobrze, ale żeby jednocześnie zminimalizować znów nasz wpływ na, szkodliwy wpływ na, na planetę. Ja już troszkę chyba przyspieszę, bo rzeczywiście musimy, musimy przyspieszyć, przepraszam. E, powiem tylko, ja, ja przepraszam, ja się po prostu mogę rozgadywać, tematy są fascynujące, ale mam nadzieję, że będziecie mieli szansę również Państwo zobaczyć to wszystko na, na, na wystawach, e, ale takie projekty również, i co dla nas jest istotne, e, prezentujące nie tylko przedmioty, ale to jest jeden z moich ulubionych projektów, Miłosne Reżimy, czyli taka naprawdę siłownia uczuć, która zachęca do tego, żeby ćwiczyć i praktykować dobre, dobre odruchy, dobre zachowania, żeby jak gdyby wyrabiać sobie Umiejętność bycia miłym dla innych również.
Tak, tak, to była prośba.
Więc tych tematów rzeczywiście bardzo wiele. Tak jak wspomniałem, niezwykle istotny dla nas w tym roku jest temat rzemiosła i rzeczywiście całe piętro poświęciliśmy różnym projektom rzemieślniczym, bo upatrujemy też w tym szansę na to właśnie, żeby, żeby te przedmioty, żeby lepiej żyć z, z, z przedmiotami. O wystawie zasobu już chyba wspomniałem, to też bardzo ciekawy projekt. On jest prawie gotowy i chyba z chęcią zaprosilibyśmy Państwa do zwiedzenia go na początku. Projekt moim zdaniem rewelacyjny, który właśnie pokazuje cały proces powstawania produktu, po to, żebyśmy mogli te produkty wybierać w sposób świadomy, wiedząc, w jaki sposób powstają, w jakich warunkach, z jakich materiałów, jaki jest ich wpływ właśnie na, na nasze otoczenie i na nas wszystkich. Tak.
Doszliśmy do punktu porad roślinnych. To jest taka nowość w ramach tegorocznej edycji Łódź Design Festival, aczkolwiek składa się z elementów, które e, mogą być już Państwu znane. Nie bez przyczyny podejmujemy w tym roku temat e, związany z zielenią. Naszym partnerem i współorganizatorem festiwalu jest Łódzkie Centrum Wydarzeń. Ja poproszę o zabranie głosu pana Macieja Łaskiego.
A wydawało mi się, że to proste. Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Tak, po raz trzynasty festiwal, po raz pierwszy z Łódzkim Centrum Wydarzeń, co nas bardzo cieszy, poszerza portfel wydarzeń, które będą współorganizowane przez Łódzkie Centrum Wydarzeń. Łódź Design Festival bardzo ważne przedsięwzięcie, bardzo ważne wydarzenie, które wpisało się już w charakter miasta. Teraz będziemy razem, mam nadzieję, współpracowali, festiwal będzie się rozwijał. W tym roku pierwszy taki mały element Grow Room w Łódzkim Centrum Wydarzeń, ale to nie jedyny element, który będzie powodował, że Łódź Design Festival będzie coraz bardziej można spotkać w przestrzeni miejskiej. Tak się umówiliśmy z organizatorami, tak tutaj, mam nadzieję, będziemy kontynuowali tą drogę. Dlaczego Grow Room akurat Łódzkie Centrum Wydarzeń i w ogóle z, z punktu widzenia miasta, dlaczego to jest istotne? Przygotowujemy się do Zielonego Expo dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i chcemy o tym głośno mówić. Doskonały, doskonały moment, żeby zachęcać mieszkańców Łodzi do tego, żeby zaczęli interesować się między innymi właśnie tematyką roślin. Tam będzie punkt porad roślinnych. Nie chcę wchodzić w szczegóły, bo to nie ja jestem specjalistą, nie ja jestem twórcą tej, tej instalacji, ale mam nadzieję, że wszyscy, którzy będą zainteresowani tą tematyką, trafią na Piotrkowską osiemdziesiąt siedem i będą mogli skorzystać z usług osób, które będą udzielać te porady. Bardzo się cieszę, że Łódź Design Festival podejmuje tak ważny temat, jakim jest jak dobrze żyć. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy siedemnastego, od siedemnastego maja pojawią się w przestrzeniach festiwalowych, na to pytanie będą znaleź-, będą znajdowali odpowiedź. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie powiedzieliśmy jeszcze o gościach specjalnych tegorocznej edycji festiwalu. Ja poproszę Kasię Dubik, żeby przybliżyła ten temat.
Dziękuję serdecznie. Teraz, o, teraz już działa. Witam Państwa bardzo serdecznie, więc ja tak szybko, zanim opowiem o gościach, którzy są absolutnie fantastyczni w tym roku, chciałabym podziękować panom, którzy siedzą po lewej stronie, bo reprezentują mecenasa festiwalu Ceramikę Paradyż, bez której nie moglibyśmy zaprosić tych gości specjalnych, i również Macieja Łaskiego z Łódzkiego Centrum Wydarzeń, który jest, tak jak Ola wspomniała, współorganizatorem festiwalu i pozwala nam realizować nasze działania. I jeśli o działaniach mowa, to pierwsze studio projektowe, które zaprosiliśmy w tym roku z zagranicy, to sztokholmskie biuro Formas with Love. Będziemy mieli ogromną przyjemność gościć w głównym centrum festiwalowym, czyli tutaj, gdzie teraz jesteśmy, w głównym patio ich wystawę przekrojową. Wystawa będzie nosiła tytuł Na styku kultury i przemysłu. Na tej wystawie studio zaprezentuje siedem projektów, ale nie będą to tylko gotowe projekty, tylko pokażą cały proces pro- projektowy, także prototypy i wszystko, co stało za przygotowaniem konkretnego obiektu. Dzięki temu, że udało się zaprosić ich również na festiwal, będziemy mogli ich posłuchać i zapraszam już teraz bardzo serdecznie na spotkanie z projektantami w sobotę dwudziestego piątego maja o siedemnastej na wykład na styku kultury i przemysłu i na spotkanie z projektantami na wystawie. To jest takie super spotkanie, które, tak jak Michał wspomniał o archibloku, który dedykujemy dla studentów kierunków wzorniczych, architektury, tak również to spotkanie na wystawie Formas with Love myślę, że będzie takim niesamowitym spotkaniem dla, dla studentów, którzy studiują kierunki wzornicze. No dobrze, i teraz szybciutko chciałabym przejść do kolejnego gościa, Jaime Hayon. To jest projekt, który realizujemy dzięki współpracy z Łódzkim Centrum Wydarzeń, mecenasem, ale przede wszystkim z Centralnym Muzeum Włókiennictwa. Cieszę się, że jest dzisiaj Aneta Dalbiak z nami, pani dyrektor muzeum, która opowie trochę też więcej o tym projekcie, który zagościł już, można powiedzieć, trochę w przestrzeniach muzeum, ale swój wernisaż wystawa będzie miała w sobotę najbliższą, osiemnastego maja. Zapraszamy o siedemnastej. To jest przepiękny projekt Jaime Hayon, który był naszym gościem podczas Łódź Design dwa tysiące osiemnaście w ubiegłym roku. Zachwycił się podczas oprowadzania po Łodzi również przestrzeniami muzeum i przygotował w tym roku projekt, swoją pierwszą wystawę w Polsce. Jaime Hayon jest hiszpańskim artystą, designerem, który na co dzień tworzy dla światowych marek, odbiera nagrody Elle Decoration Award przez Wallpapera, Timesa, został okrzyknięty najważniejszym projektantem, taką ikoną, twórcą i cieszymy się, że będzie mógł przyjechać i otworzyć tą wystawę w sobotę.
osiemnastego. Także więcej szczegółów jakby o samej wystawie i procesie produkcji, który był niezwykle skomplikowany. osiemdziesiąt godzin pracy białostockiej Agnelli, pięćdziesiąt godzin, przepraszam, pracy zespołów projektowych i czternaście przepięknych, wielkoformatowych masek, dwa i pół metra na dwa metry. O, może teraz szybciutko filmik pokażemy, jak, jak wyglądał przebieg produkcji samej wystawy. Tutaj będzie głośno za chwilkę. A, no nie, nie zadziałał dźwięk, ale generalnie teraz powinno być słychać mocne krosna. sto trzydzieści kilometrów przędzy i to niezwykłej przędzy, bo barwionej specjalnie na ten projekt. Także tutaj to jest też projekt, który, który wymagał stworzenia konkretnych kolorów, które pojawiły się na tych maskach. No i te gigantyczne maski, tak jak wspomniałam, dwa i pół na dwa metry możecie zobaczyć Państwo już w sobotę na otwarciu wystawy. I teraz kolejna wystawa, o której szybciutko chcę powiedzieć. Też cieszę się, że kuratorka jest z nami, Adriana Michalska z Miejskiej Galerii Sztuki, z którą współpracujemy w tym roku. Zapraszamy na wystawę Słownika Dobrych Łodzianizmów, którą, słownik, który zinterpretowali polscy ilustratorzy. Na wystawie znajdziecie dwadzieścia trzy wielkoformatowe prace. To jest fantastyczna wystawa, taki obra- obrazowy słownik łodzianizmów z naszej gwary, z takich słów, które funkcjonują w języku łódzkim, stricte w języku łódzkim w naszym regionie. Jakby więcej o samych ilustratorach i wystawie w willi na Wólczańskiej trzydzieści jeden opowie Adriana Michalska, kuratorka wystawy. Natomiast ja już teraz zaproszę w najbliższą sobotę o dwunastej. Tutaj spotkamy się z ilustratorami. Dzisiaj też jest Bartosz Kosowski z nami, też autor Trambambuli, jednej z prac przy tej wystawie. Także cieszę się bardzo, że już teraz możemy zaprosić na spotkanie też z Bartkiem w sobotę. Kolejna, kolejna wystawa, o której tak bardzo szyb-, szybko, bo ja mam tą przyjemność współpracować z partnerami na, na festiwalu i tutaj bardzo szybko bym chciała powiedzieć o trzech wystawach. Dobry Ogród, którą przygotowujemy wspólnie z Leroy Merlin. To jest prezentacja takich najfajniejszych rozwiązań do ogrodu. Dwie wystawy, wewnętrzna i zewnętrzna, którą przygotowuje nasz partner. Drugi temat to są nagrody Mazda Design Award. Też wystawa pokonkursowa, która będzie u nas w Głównym Centrum Festiwalowym. I dwaj goście specjalni, prezentacja wystawiennicza Marcina Rusaka, zdobywcy tej Jeszcze ostatnia rzecz, warsztaty, które, których jest bez liku dla dzieciaków i, i dla dorosłych, i właśnie Interprint, który w swojej strefie relaksu zaprasza na warsztaty z mindfulness, z dbania o siebie, który przygotował Instytut Dobrego Życia, i warsztaty prowadzone przez, spotkanie prowadzone przez Anię Grużewską, gdzie porozmawiania z projektantami Pawlak i Stawarski. Tak, to te takie najważniejsze wystawy. Bardzo szybko mówiłam, <laughs> przepraszam. Oddaję głos teraz mecenasowi festiwalu, także last but not least, Tomku, <laughs> oddaję głos, co przygotował mecenas festiwalu w tym roku dla nas i jak zwykle zaskoczy. Już oddaję.
Dzień dobry Państwu, jest mi niezmiernie miło być tutaj z Państwem. Jak rozumiem, szybko i zwięźle.
Taka była Państwa.
Szanowni Państwo, Ceramika Paradyż, polska rodzinna firma. Od lat napędzamy polskie wzornictwo. Ten rok jest dla nas rokiem szczególnym, ponieważ świętujemy jubileusz trzydziestolecia istnienia na rynku. No ale nie, nie zamierzamy tylko świętować i wspominać tych najlepszych czasów, dalej zamierzamy prężnie się rozwijać. Przygotowując dla Państwa te slajdy na dzisiejszą konferencję, taka jedna rzecz, na którą zwróciłem uwagę, stąd ta też liczba trzynaście. Szanowni Państwo, jesteśmy po trzynasty rok z mecenasem festiwalu, właściwie dwunasty rok, ale tylko i wyłącznie dlatego, że pierwsza edycja nie przewidywała takiej formuły, byliśmy po prostu partnerem głównym festiwalu. I tak wracając pamięcią, chciałem poszukać w ogóle tutaj takiej współpracy. Naprawdę ciężko jest znaleźć na rynku tak wieloletnią i tak dobitną, nie wiem, czy można nazwać to symbiozą, ale naprawdę mega partnerskimi relacjami, które, które od tylu lat są. I to też nie są środki, które są w postaci przekazywania gadżetów czy jednorazowego wsparcia, to są naprawdę olbrzymie pieniądze i myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że dzięki tym środkom mamy dzisiaj taki festiwal w takiej formule. Wracając jeszcze do tego trzydziestolecia, taką jako ciekawostkę, to Szanowni Państwo, w naszych zakładach przez te trzydzieści lat wyprodukowaliśmy czterysta milionów metrów kwadratowych płytek. Żeby sobie wyobrazić mniej więcej, jak to wygląda, to jest cała powierzchnia Gdyni i Poznania jednocześnie, a jeśli byśmy ułożyli chodnik o szerokości jednego metra, to robimy dziesiąte okrążenie po równiku. Także tak to mniej więcej wygląda, ale nie, myślę, że nie ilość, a jakość i, i wzornictwo to, to są i funkcjonalność tych produktów, to są te rzeczy, które, które są najistotniejsze i dokładnie te same idee przyświecały przy tworzeniu szkoły Bauhausu, która powstała dokładnie sto lat temu. Chcąc uczcić tą jakże ważną szkołę, która, tak jak wspomniałem, powstała sto lat temu i Miała niewątpliwy wpływ na rozwój dzisiejszego wzornictwa, architektury. Przygotowaliśmy wystawę pod tytułem trzydzieści, którą właśnie inspiracją jest te dwie nasze okrągłe rocznice. Myślę, że ważne, to co ważne, co możemy podkreślić, wystawa będzie interaktywna, będzie możliwość wejść do środka, będą przygotowane specjalne kafle. Ja wziąłem, żeby tutaj pokazać, mniej więcej będzie można sobie samemu zinterpretować, jak będzie wyglądało dobre życie. Od razu też chciałem dodać, że to, że to nie jest moja interpretacja dobrego życia, to są po prostu przykładowe, przykładowe, które wziąłem, wyciągnąłem, wyciągnąłem z pudełka. Konkurs Make Me, tutaj już Michał trochę wspomniał. To co istotne, to myślę, że drugi rok z rzędu, nagroda pięćdziesiąt tysięcy złotych. To jest najwyższa w Polsce, ale też myślę, że no, rozmawiałem w tamtym roku, laureatem konkursu była Małgosia Załuska i w takiej na luźnej rozmowie, gdzie sobie trochę dyskutowaliśmy na ten temat już po, po festiwalu, to to, co przekazała, to jest niewątpliwie mega istotny wkład na rozwój dla młodego projektanta, dla młodych ludzi, którzy wchodzą na rynek pracy, olbrzyma, olbrzymia dawka środków, dzięki którym mogą rozwijać nie tylko swoją karierę, ale myślę, że w większości pasję. Projekt, który po raz pierwszy pojawi się na, na tegorocznej edycji, to Akademia Paradyż. Jest to cykl, właściwie, znaczy pierwsza jest to konferencja poświęcona projektantom. Myślę, że dobre życie, samo hasło również to równa się dobre wnętrza i projektanci, którzy zajmują się projektowaniem wnętrz, będą mieli okazję posłuchać o świadomości projektowaniu, o trendach, jak również o, o, o tym, co, co dzieje się na świecie. O czym jeszcze chciałem tutaj wspomnieć Państwu, to oczywiście instalacja Relaks w Łodzi. Tutaj na górze w prawym rogu widzicie pocięte płytki, które będą częścią tej instalacji. Jest to ławka, która stanie tutaj na dziedzińcu, ale finalnie będzie, jej miejsce będzie dworzec Łódź Fabryczna. Nie wiemy jeszcze, czy będzie to w środku, czy, czy będzie to na zewnątrz. To jest jeszcze kwestia do, do rozważenia. Natomiast to, co jest istotne, to jest to współpraca właśnie z Łódzkim Centrum Wydarzeń i z projektantem Izą Bołos, grafikami Kasi Boguckiej, która zresztą też tworzyła grafiki na dworcu Łódź Fabryczna, który mam nadzieję niedługo stanie się tym faktycznie dworcem i będą tam tłumy ludzi, bo na razie jak byłem, to tak różnie to wygląda.
Chyba musi przerwać tą konferencję.
Tak. No i na zupełnie już na sam... Aha, no i inspiracją jeszcze tej ławki to jest oczywiście są dwa tematy. Po pierwsze ma być to mebel miejski, po drugie ma wpisywać się też w tegoroczne hasło festiwalowe, czyli dobre życie. Z tego, co, co też wiem, to inspiracją do stworzenia były te dachy dworca Łódź Fabryczna, więc on się idealnie wpisuje w tą przestrzeń miejską. No, a tutaj Michał już wspomniał też, że i dziękuję bardzo, ale to tak to wygląda, że dzięki tym środkom, które przekazuje mecenas, mają Państwo też możliwość spotkać się z gwiazdami festiwalu, takimi jak Haim Ion czy For Us With Love w tym roku. No cóż, nie pozostaje nic innego jak za Państwa pośrednictwem zaprosić wszystkich na trzynastą edycję Łódź Design Festival i dobre życie do Łodzi. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. To prawda, powiedzieliśmy Państwu, właściwie to nie ja, tylko goście, zaledwie mały procent tego, co w tym roku na festiwalu będzie można obejrzeć, czego będzie można doświadczyć. Ja zapraszam do zapoznania się z materiałami prasowymi. Nie przedłużając, zapraszam teraz do indywidualnych rozmów, poczęstunku, a myślę, za jakieś piętnaście minut udamy się na wycieczkę do tych przestrzeni, które już możemy zwiedzać razem. Dziękuję.
No właśnie słyszę, nie możesz się od tego odpętlić.